Brytyjczycy twierdzą, że ludzie z większą liczbą znamion żyją dłużej. Czy to prawda?
Czy się starzejemy szybciej czy wolniej, w zależności od ilości znamion, no to chyba pokaże czas, ponieważ takich badań obiektywnych na dużych populacjach, z tego co wiem, nie ma. To są czysto teoretyczne rozważania, które mówią o tym, że jeżeli ktoś ma długie telomery, czyli zakończenia chromozomów, to wolniej się starzeje i również w znamionach te telomery odgrywają rolę. Odgrywają rolę w tym, czy te znamiona będą duże, jak one się będą zachowywać, czy będą znikały, czy będą się dalej szerzyły, czy nastąpią jakieś dalej ewentualnie przemiany tych znamion. Chromozomy podczas kolejnych podziałów komórki skracają się i to jest zależne od takich zakończeń chromozomów, które nazywają się telomerami. I są enzymy również, które jak gdyby wpływają na to, czy ten telomer będzie długi czy krótki. Te enzymy nazywają się telomerazami. I teraz w zależności od tego, czy ktoś ma bardzo długie telomery, czy bardzo krótkie, to ilość podziałów tych komórkowych i szybkość starzenia jest różna. Czym kto ma dłuższe telomery, czyli zakończenia chromozomów, tym teoretycznie powinien żyć dłużej. Czym kto ma krótsze, tym żyje krócej. Do tej pory to jest na pewno rozpracowane w przypadku robaków pewnych, które są takimi modelowymi organizmami do badania tych zjawisk. Natomiast człowiek jest bardzo skomplikowaną strukturą i nie można przełożyć zupełnie w sposób taki prosty z robaka na człowieka pewnych zależności. Natomiast pewne tendencje, no być może tak. Natomiast również podobnie w znamionach. Są znamiona, które mają większe telomery, a i są takie, które mają w tych chromozomach krótsze i to też ma być związane albo z szybszym wzrostem tych znamion, albo z wolniejszym wzrostem i to miałoby jak gdyby może nawet nie tyle ilość znamion, co szybkość wzrostu mogłaby wpływać na to, czy taki organizm potem w efekcie będzie się lepiej starzał, czy gorzej.